W dzisiejszych czasach bardzo trudno jest stworzyć serial, który stałby się komercyjnym, globalnym hitem. Gra o Tron już dawno za nami i do jej fejmu naprawdę bardzo wielu produkcjom bardzo dużo brakuje. Jedyna platforma, której się udało nieco zbliżyć do takiego globalnego hitu, to Netflix, który wyprodukował Stranger Things. Od tamtej pory czekamy na kolejną produkcję, która będzie miała potencjał i co chwilę wydaje nam się, że jest jakiś nowy serial, który stanie się właśnie takim hitem i nic się nie dzieje. I teraz się zastanawiam, czy przypadkiem nie mamy właśnie takiego serialu, który ma szansę stać się bardzo popularny. Może nie aż tak popularny jak Stranger Things, ale przynajmniej w połowie. Tym serialem jest Locke and Key, który na platformie Netflix z całym pierwszym sezonem zadebiutuje siódmego lutego, czyli w najbliższy piątek. I na który ja, i tutaj się przyznaję, no trudno, nie wstydzę się tego, nie za bardzo czekałam do niedawna. Potem się dowiedziałam od Netflixa, że jest to ich najważniejsza serialowa premiera tego kwartału pierwszego dwa tysiące dwudziestego roku, tuż obok Sex Education. No, powiem Wam, że nie czekałam, dlatego że z samego opisu ten serial jakoś szczególnie mnie nie porywał. No, historia fantasy, horror raczej dla młodzieży, trójka dzieciaków z magicznymi kluczami, które dają im supermoce. To brzmi jak produkcja skierowana do wąskiej grupy fanowskiej. Pewnym argumentem może być oczywiście fakt, że jest to ekranizacja komiksu autorstwa Joaha Hilla oraz Roberta Rodrigueza. No, tyle tylko, że trzeba ten komiks znać. Komiks jest bardzo popularny, komiks jest kultowy, ale ja na przykład nie miałam go w rękach, w związku z czym, no cóż, nie było to dla mnie szczególnie przekonujące. Nie będę więc Was oszukiwała, po screenery, które dostaliśmy od Netflixa, sięgałam z pewnymi oporami. Zwiastun mnie nie przekonał, opis mnie nie przekonał, no troszkę się bałam, że będziemy mieli właściwie powtórkę z Sabriny. Sabriny, która miała bardzo fajny pierwszy sezon, ale jednak troszkę plastikowy, a potem to już w ogóle poszło w jakichś strasznych kierunkach. Na szczęście, na szczęście moje najgorsze oczekiwania się nie potwierdziły. Pierwszy dziesięcioodcinkowy sezon Locke and Key tylko z pozoru przypomina serial dla dzieci. To mroczna, gotycka opowieść z elementami teen drama, uszyta z popkulturowych nawiązań i tropów w taki sposób, że niby wszystko to już gdzieś widzieliśmy, ale jednak jesteśmy ciekawi, co będzie dalej.
Jest tu i grupa nastoletnich przyjaciół, i mały bystry chłopiec, rodzinna trauma oraz wielki, stary gotycki dom. Wszystko to już gdzieś było, ale podobnie jak w Stranger Things, okazuje się, że niczym inżynierowi Mamoniowi w rejsie najbardziej podobają nam się te piosenki, które już kiedyś słyszeliśmy. Jak mówię, nie czytałam niestety komiksu, chociaż bardzo chętnie teraz po niego sięgnę, ale to, co uderzyło mnie od samego początku właściwie, to taki kingowsko-gaimanowski klimat. I okazuje się, że nieprzypadkowo, dlatego że Joah Hill jest rodzonym synem Stephena Kinga i rzeczywiście widać, że wychowywał się w tym klimacie kingowskich powieści, w tym kingowskim uniwersum, dlatego że ten świat, który pokazano w Locke and Key, w serialu Locke and Key, bo jak mówię, nie odnoszę się do komiksu, bardzo mocno nawiązuje do klimatów Króla Grozy. Widać to już na poziomie scenariusza, konstrukcji postaci czy licznych kingowskich cytatów. One tam naprawdę się pojawiają. Twórcy serialu nawiązują wręcz do klasyków adaptacji Kinga, takich jak na przykład Lśnienie Kubricka. To wszystko tam się znajduje nieprzypadkowo. Co więcej, w pewnym momencie w serialu pojawia się sam Joah Hill. I on też w pewnym sensie robi to samo, co jego ojciec, który lubił gościnnie występować w ekranizacjach swoich powieści. Mocnymi elementami Locke and Key są na pewno realizacja oraz scenariusz. To one sprawiają, że ten serial się kupuje. Serial, który jest jednak przeładowany elementami supernaturalnymi, które takiemu zwykłemu widzowi, który powiedzmy, no jak mówiłam, nie jest fanem gatunku, mogłyby bardzo mocno przeszkadzać. Tymczasem odtworzono tutaj bardzo fajnie klimat, powiedziałabym, no może końca lat osiemdziesiątych, chociaż akcja serialu wcale się w latach osiemdziesiątych nie rozgrywa. Rozgrywa się raczej współcześnie, ale mamy tam na przykład taki dosyć ziarnisty obraz, czyli taki efekt taśmy filmowej, dzięki czemu to, co widzimy, nie jest zbyt czyste, nie jest zbyt perfekcyjne, no, na przykład rodem z Sabriny. Mamy też taki gęsty, mroczny klimat, jak z takiego pełnokrwistego horroru, dzięki czemu nie jest za bardzo familijnie. Widz, nawet dorosły, nie kwestionuje tego, co widzi na ekranie. Tak jak w Stranger Things, nie zastanawiamy się w ogóle nad tym, skąd wziął się Demogorgon. Tak samo w Locke and Key kupujemy ten magiczny świat, który dla nas stworzono. Te magiczne klucze nie są zbyt cheesy, nie są zbyt bajkowe. Tego się bałam najbardziej, ale na szczęście twórcom po prostu udało się to wszystko tak odtworzyć, żeby nie było tandetnie. Ciekawostką jest, że Locke and Key to jest w ogóle serial z bardzo długą historią i fakt, że ostatecznie wylądował na Netflix, to w pewnym sensie przypadek.
Jako pierwszy za ekranizację komiksów Hilla i Rodrigueza wziął się w dwa tysiące dziesiątym roku Fox. Producentem serialu miał być wtedy sam Steven Spielberg. Nakręcono nawet pilota, ale niestety Fox nie zdecydował się na cały sezon. Albo stety, dlatego że Locke and Key na sześć lat zniknęło z radarów, aby w dwa tysiące siedemnastym roku powrócić jako nowy serialowy projekt Hulu. Tym razem z Carltonem Cuse'em, Scottem Derricksonem i Lindsay Springer jako głównymi producentami. I znów z produkcji nic nie wyszło, aż do dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy to, y, prawa do ekranizacji Locke and Key kupił Netflix i co więcej, przejął też producenta serialu Hulu, czyli Carltona Cuse'a, którego możecie oczywiście kojarzyć jako producenta Lost. Po obejrzeniu całego pierwszego sezonu mogę powiedzieć, że wszystkie te zawirowania wyszły prawdopodobnie produkcji na dobre, dlatego że Locke and Key jest w pewnym sensie takim serialowym produktem doskonałym. Gatunkowo leży gdzieś między Stranger Things, The Haunting of Hill House i The Umbrella Academy, chociaż najbliżej mu do Stranger Things. I ma z nim też sporo wspólnego, począwszy od kingowskich nawiązań, konstrukcji scenariusza, a także twistów fabularnych, które, myślę, zaspokoją większość tych fanów, którzy chcą właśnie ciągle być czymś zaskakiwani. Jednym słowem, ma ten sam magiczny składnik, który odpowiedzialny jest właśnie za komercyjny sukces Stranger Things, czyli taką uniwersalność w przystępnej formie, a także po prostu dostarcza mnóstwo zabawy. Ja osobiście jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tą produkcją, po której, jak już wspominałam, nie oczekiwałam zbyt wiele. Nawet nie wiedziałam, co to może być. Kiedyś podobnie zaskoczyło mnie Stranger Things, może nieco bardziej, może jednak w Stranger Things znalazłam więcej świeżości, ale to nie znaczy, że nie uważam, że Locke and Key ma ogromny, ogromny komercyjny potencjał. Ten serial może stać się nowym Netflixowym hitem, ponieważ, jak mówię, mimo tego, że składa się z popkulturowych tropów, to jest bardzo świeży i bardzo przyjemny w odbiorze, chociaż bywa też straszny. Miejcie świadomość, że tam też jest sporo horroru i to takiego horroru naprawdę, bym powiedziała, zacnego. Bardzo jestem ciekawa, czy rzeczywiście widzowie zareagują tak pozytywnie, jak sądzę. Stąd moja prośba, żebyście dawali nam znać w komentarzach, jak tylko obejrzycie w piątek serial albo w ten nadchodzący weekend, bo myślę, że wszyscy od razu siądą i będą chcieli oglądać. Więc piszcie w komentarzach, piszcie też, czy znacie komiks, co o nim sądzicie i jakie macie wobec niego oczekiwania. A jeżeli podobał Wam się ten dzisiejszy odcinek, to koniecznie dajcie lajka, koniecznie subujcie nasz kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi recenzjami i nowościami serialowymi. Wpadajcie też na nasze media społecznościowe, czyli Facebooka, Instagrama i Twittera I widzimy się w następnym odcinku. Dzięki.